Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku. Dzisiaj będziemy gadać o sposobach na upały moich. Jak ktoś mnie chociaż chwilę dłużej ogląda, to wie, że ja kocham upały. Jak jest słońce i jest gorąco, to ja dopiero mam dobre wyniki krwi, ja się dobrze czuję, dobrze funkcjonuję, mam dużo energii, jestem radosna i tak dalej. Natomiast kiedy przychodzą deszcze, to jest od razu takie... Chciałabym powiedzieć, że swobodne spadanie i że drobny spadek nastroju, ale nie, to jest dokładnie to. Yy, więc rozumiem, że są też osoby, które odwrotnie mają, jak się robi ciepło, to źle funkcjonują, także dzisiaj Wam parę patentów swoich przekażę. Yy, głównie opracowałam je dzięki P K P, ponieważ akurat zawsze przypadkiem wyjątkowo nie działa klimatyzacja albo wszystkie inne rzeczy, które mogą się skiepścić, więc taka sytuacja. W takim momencie, kiedy mam niewielkie pomieszczenie i tam nie tyle, że słońce świeci, jest gorąco, tylko po prostu jest duszno i gorąco w pomieszczeniu, właśnie z jakichś tam różnych względów, to, to wtedy chętnie się ochłodzę. No i pomyślałam, że może jakiejś części z Was też się to przyda, bo na Instagramie trochę wspominałam i dużo osób było zaskoczonych, także mam nadzieję, że ten odcinek będzie pomocny. Na pierwszy ogień wentylator to jest dosyć oczywista sprawa, albo wachlarz. Wentylatory, no to wiadomo, jak powietrze się rusza w pomieszczeniu, to jest znacznie łatwiej. Natomiast jestem świadoma, że czasami jak się siedzi w biurze, w którym wszystkie papiery latają, jak się tylko włączy wentylator, to jest trochę ciężka sprawa. Natomiast wachlarz nie przeszkadza praktycznie nikomu. Ja mam kilka wachlarzy, zawsze je mam powkładane albo w torebkach, albo gdzieś w kieszeniach bocznych w plecaku, żeby mieć ze sobą, żeby właśnie się schłodzić. Bardzo polecam przy wachlowaniu troszeczkę odsunąć od siebie wachlarz i wachlować też klatkę piersiową, bo to schładza o wiele skuteczniej niż po prostu wachlowanie samej twarzy. I cóż, zawsze jeszcze można robić to. Jakby sprawy klimatyzatora w mieszkaniu czy w domu w ogóle nawet nie poruszam, dlatego że to jest raczej kwestia budżetu niż wyboru. Ja akurat mam tak, że klimatyzacji nie znoszę w pomieszczeniach, chyba że jestem właśnie w pociągu i tam jest po prostu duszno, to wtedy klima jest okej, ale tak jakbym miała w mieszkaniu codziennie mieć klimatyzator, to moja wrażliwa skóra raczej już nie byłaby moja, bo leżałaby jak wylinka po jaszczurce gdzieś na podłodze. Jeśli jaszczurki mają wylinki, a jak nie, no to po wężu. Na pewno ktoś mnie poprawi, jestem przekonana. Kolejny patent to jest chłodzenie nadgarstków i stóp przy pomocy zimnej wody. Jeżeli macie opcję zrobić sobie zimny kompres, nawet po prostu namoczoną zimną skarpetkę, położyć na chwilę na nadgarstkach albo stopy włożyć do miski z wodą, to jest ekstra sprawa i bardzo szybko pomaga trochę się schłodzić. Oczywiście w niektórych sytuacjach jest to absolutnie niemożliwe i wtedy można wykorzystać do chłodzenia stóp, że ściągacie sobie buty i stopami dotykacie maty chłodzącej, ale o tych matach opowiem za moment. Natomiast to chłodzenie nadgarstków to jest też dobry patent, bo tu są po prostu naczynia na zewnątrz i trochę szybciej to działa niż jakby się chłodzić jakby w całości. Więc to jest stary, wykorzystany patent wielokrotnie. Albo jak nie ma innej opcji, to chociaż pod zimną wodę włożyć nadgarstki w toalecie, gdzieś tam, gdzie się myje ręce, to jest też taka dosyć duża ulga i u dzieci bardzo pomaga, zwłaszcza że one są, no wiecie, mniejsze, to wszystko jest takie bardziej skuteczne, jeśli chodzi o to chłodzenie.
Jeszcze jedną rzecz teraz sobie przypomniałam, którą bym chciała powiedzieć. Ona niekoniecznie jest patentem na ochłodzenie, ale jest sposobem na radzenie sobie z upałami, a właściwie radzenie sobie z anginą, która często przy upałach przychodzi. Ja, jak tylko przychodzi ten moment, że robi się bardzo gorąco, mega, mega rzadko piję napoje z lodem. Raczej piję napoje chłodne lub w pokojowej temperaturze, bo jak jest tak, że jest mega gorąco na dworze i ja się napiję jakichś tam napojów z lodem, dużej ilości tego wypijam, albo napoje z lodówki wyciągane, to momentalnie pojawia się moja przyjaciółka angina i potem się bujam z tym tydzień albo lepiej. Yy, przypominam, że niedoleczona angina to yy, są później bardzo poważne konsekwencje, więc yy, niestety trzeba gdzieś tam szukać dalej pomocy. Yy, a profilaktycznie można po prostu sięgać po letnie albo właśnie yy, w temperaturze pokojowej i dalej ugasić pragnienie, ale przy okazji trochę sobie to swoje gardło oszczędzić. I mówię to jako typiara, która anginę miewała kilka razy w roku, co roku. I to jakoś tak przeważnie latem wypadało. Przypadek? Nie sądzę. Jak już jesteśmy przy napojach, to jeszcze tak rzuca mi się na myśl motyw izotoników. Można zrobić sobie napój izotoniczny domowy. Są, jest mnóstwo przepisów, także wystarczy sobie wpisać domowy izotonik albo coś takiego na YouTubie i wam wyskoczy mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Większość z nich zawiera dodatek soli, także się nie dziwcie, jeżeli jest coś takiego. Albo można po prostu kupować napoje izotoniczne i pamiętać o tym, że one trochę skutecznie gaszą pragnienie i trochę są yy, taką, powiedzmy, przystępniejszą opcją niż sama woda, jednakowoż moim zdaniem bez wody to trochę tak się nie da. I na przykład słodkie napoje gazowane niekoniecznie, może powiedzmy tak, lepiej pić cokolwiek niż nic, jednakowoż jeśli jest opcja wyboru, no to lepiej pić wodę albo izotoniki wtedy, kiedy jest gorąco, bo po pierwsze to jest skuteczniejsze, po drugie lepiej nawadnia, a po trzecie to nie jest tak, że wypijesz szklankę i później chce ci się pić dalej, bo to było z cukrem. Czy ktoś kuma nadąża na, za moim typem, nie typem, tylko torem myślenia? Bo ja czuję, że czasami jestem na tym torze, ale wykoleić się jest bardzo łatwo, więc jak coś, to od razu w komentarzach przypominajcie, prostujcie i w ogóle to będę z wami gadać. Chwilę temu wspominałam o macie chłodzącej i bardzo dużo osób, jak pokazywałam to na Instagramie, to było w ogóle w szoku, że coś takiego istnieje. Otóż y, mam na myśli maty chłodzące dla zwierząt. Ja kupiłam matę chłodzącą dla psa, bo mój mały piesek teraz bardzo źle znosi upały. Jest, <laughs> jest mały, łatwo się nagrzewa i y, nie, niekoniecznie dobrze mu robi właśnie, jak jest tak y, gorąco. Y, I właśnie kupiłam z myślą o nim jedną małą matę, którą składam i wkładam mu na przykład do kontenera na podróże, albo rozkładam mu ją y, gdzieś y, przy biurku koło mnie, jak siedzi, y, lub po prostu wykładam mu na kanapie, tak żeby miał jakieś swoje miejsce, żeby mógł się ochłodzić wtedy, kiedy będzie chciał. I kupiłam drugą dla dużych psów, y, którą zabieram ze sobą w podróż, y, jak jadę pociągiem i właśnie wykładam ją na siedzeniu, albo czasami wykładam ją i przykrywam się z wierzchu i poruszam nią, żeby właśnie się schłodzić, jeżeli jest tak mega, mega gorąco. Miny ludzi są bezcenne, kiedy wyciągam coś, co wygląda jak niebieska kołdra, ale <laughs> już jakiś czas temu przeszło mi przejmowanie się cudzym zdaniem, więc noszę to, bo po prostu działa. Jeśli chodzi o tą matę chłodzącą, to jest coś takiego, że Taka, no powiedzmy, właśnie foliowa, cienka kołdra jest wypełniona żelem, który reaguje na nacisk, to znaczy jeżeli się przyciśnie ten, tą tkaninę, ten materiał, no nie, tkaninę to nie, jeżeli się tą matę przyciśnie po prostu, to ona od nacisku robi się chłodna. I to jest tak, że dużo osób mnie pytało, no ale jak to, ja usiądę albo się położę i za chwilę ona jest ciepła, bo właśnie o to w niej chodzi, że jak się ją naciśnie, to ona jest ciepła, więc że, to, to ona robi się chłodna i później się grzeje, więc jeżeli chcecie, żeby ona chłodziła często, to trzeba na niej zmieniać pozycję. Tak samo jak zwierzęta, jak się kładą, to później, żeby ta mata dalej chłodziła, muszą się przemieszczać, przekładać na drugi bok i tak dalej, bo ona tylko przy ruchu i przy nacisku działa. A jak się położy, ona się schłodzi, to później zaczyna się znowu grzać od ciepła ciała. Moim zdaniem to jest dobra opcja, bo gdyby było tak, że jak się tylko na to wejdzie albo położy, to opcja wychłodzenia byłaby bardzo prawdopodobna. Ja na przykład sobie nie wyobrażam na trzy godziny do samochodu włożyć psa, jak jadę z nim gdzieś do innego miasta i on by miał leżeć na tej macie i ona byłaby cały czas chłodna, to ja bym go wyjęła, on by był skostniały. Więc myślę, że to nie jest wcale tak źle pomyślane. Mam dwie maty, jedna jest taka mniejsza, chyba, nie pamiętam gdzie jest kupiona, bo dostałam ją w prezencie, ale dziewczyny mówiły, że za kilkadziesiąt złotych można znaleźć w jakimś Pepco, w Action, w takich innych miejscach, więc szukajcie. Ta mała jest z dwóch takich paneli wykonana, można to złożyć na pół albo można to rozciąć, jeżeli jest takie życzenie. Natomiast ta duża jest z trzech kawałków i też tam laseczki pisały, że jeśli chodzi o wytrzymałość, to jak ktoś ma dużego psa, to po prostu od pazurów trochę się ta powłoka niszczy i ten żel może pęknąć i się wylać, to trzeba uważać, żeby nikt tego nie zjadł, wiadomo. Natomiast jeżeli na przykład część się tylko zadrapie, to można właśnie odciąć i zostają wtedy dwa panele i ogólnie, że to jest taki, takie całkiem dobre rozwiązanie. Niektórzy osoby mi pisały, że mają małe, małego pieska i taką matę cztery pięć lat i ona cały czas się sprawdza dobrze, więc ja Wam za cztery pięć lat pewnie powiem, jak tam moje maty, na razie mają się świetnie. Tą niebieską mam zawsze złożoną w kostkę, włożoną do dużego plecaka, jak gdzieś jadę pociągiem i na razie sprawdza mi się to znakomicie, a jak się usiądzie tyłkiem na tym i plecami i przez chwilę się powierci na krześle, to, to schłodzenie na dużej powierzchni ciała to jest wspaniała sprawa. Myślę, że zacznę ją zabierać ze sobą do pracy i wykładać na krześle do komputera, bo yy, cóż, dlaczego nie? Mam taką opcję. Zapomniałam jeszcze dodać przy okazji tego używania wachlarza, że warto sięgnąć po jakąś mgiełkę ochładzającą, mgiełkę odświeżającą, żeby właśnie tonikiem albo jakąś wodą spryskiwać sobie twarz. Z wodami to jest tak różnie, czasami jest tak, że jak się spryska, to później czuje się takie uczucie ściągnięcia i przesuszenia, więc uważajcie z tym, po co sięgacie. I w drugą stronę nie ma sensu też przeginać, bo jak na przykład sięgacie po jakąś esencję, która jest w takiej formie lekkiej mgiełki, to po jakimś czasie, po drugiej, trzeciej, czwartej reaplikacji zaczyna się twarz trochę kleić albo włosy się przylepiają do policzków, więc lepiej z tym uważać. Poza tym, jeżeli jest tak, że się skóra bardzo mocno poci i regularnie właśnie esencją pryskacie jeszcze więcej, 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 a w esencji znajduje się powiedzmy mm, Gliceryna, no to może się tak zdarzyć, że zaczną się kłopoty z zapychaniem, więc uważajcie po prostu na to, co to jest za rodzaj mgiełki. Ja oczywiście kocham moje wody ziołowe, balansująca i witalizująca akurat wchodzą codziennie, ale też kocham tą chłodzącą mgiełkę z Babo, tą tam jakąś tam z malachitem, tylko trzeba uważać, żeby się do oczu nie dostała, bo wtedy to takie trochę uczucie, jakby pastą do zębów człowiek dostał, ale jeśli chodzi o właśnie tą formę odświeżenia, schłodzenia, to jest coś cudownego. A prysnąć i wtedy jeszcze schłodzić wachlarzem, to jest po prostu cacuszko. Jakby tak było, że ja zmieniam cały czas położenie w tym filmie i co kilka cięć siedzę inaczej, to dlatego, że poduszki sobie zapomniałam. Zaniosłam do biura, do medytacji moją poduszkę z plantuli i teraz usiłuję tu jakoś kucać w miarę wygodnie, żeby nagrać ten odcinek, także jak moja głowa jest w różnych miejscach, to właśnie dlatego. Kolejny patent, który mam na upały, to jest odzież z długim rękawem. Kiedyś mi się to wydawało takie absurdalne, bo jak zakładałam sobie na przykład jakiegoś long sleeve'a to i wychodziłam na słońce, to mówię, przecież to jest w ogóle masakra, jak ja mam żyć. Ale okazało się, że jest to jakieś rozwiązanie, jak troszeczkę pokombinowałam z tkaninami. Jeżeli jest tak, że jest bardzo, bardzo gorąco, słońce pali waszą skórę, dostajecie jakiś tam uczuleń, albo zaczerwienień, plamki się pojawiają, albo po prostu jest wam gorąco i chcecie, żeby was tak nie jarało, a musicie iść na zewnątrz, to bardzo polecam naturalne, przewiewne tkaniny, właśnie jakaś bawełna, len, wiskoza, takie rzeczy, które po prostu przykrywają, ale powietrze dalej się dostaje do skóry. Taka na przykład takie piękne kimono, ale z poliestru nie rozwiązuje problemu, no bo zacznie się wtedy człowiek pocić, potem jeszcze mogą dodatkowo wychodzić jakieś pryszcze. Teraz sobie tak myślę, może byłby przydatny odcinek o wypryskach na plecach i na pośladkach latem, bo często się to pojawia i mam kilka sprawdzonych patentów. Ale to najpierw ten o stopach muszę nagrać jeszcze i to, co wam obiecałam ostatnio, także yy, to była po prostu mentatka, wiecie, moja własna na potem, żeby sobie zanotować. Yy, Więc trzeba zwracać uwagę na te tkaniny, z czego jest zrobiony ten materiał, yy, albo można sięgać po materiały z U P F. U P F to jest takie coś jak S P F, tylko że dla tkanin. I po prostu jeżeli nakłada się na siebie jakieś leginsy, koszulki, czapki, inne takie rzeczy, które są wykonane z tego materiału, to wtedy po prostu nie ma poparzeń słonecznych i to jest ekstra rozwiązanie. Są też takie namioty, dla, takie małe dla dzieci, jakieś dla psów, są też takie duże płachty, które sobie można rozbić jak daszek, także warto się też takim czymś zainteresować. Jak znajdę coś ciekawego, to podlinkuję Wam na dole, ale ogólnie jak się wpisze y, namiot U P F albo ubranie U P F, tam spodnie U P F, koszulka U P F, obojętnie, to wyskoczy Wam mnóstwo. Na Allegro wiem, że jest bardzo dużo, bo moi znajomi kupowali. No i oczywiście tu przy okazji ubrań nie wyobrażam sobie przeżywać upałów bez nakrycia głowy. Ja mam, yy, <laughs> chciałam powiedzieć, ja mam czarne włosy, ale to byłoby straszne kłamstwo. Yy, ja mam tutaj ciemne włosy przy skórze głowy i za każdym razem jak wychodzę, to mam wrażenie, że te jasne są trochę ciepłe, ale tu jest w ogóle już zupa, tam już się gotuje. Yy, I naprawdę przy tych mega gorącach nie wyobrażam sobie wyjść z domu, żeby nie mieć kapelusza albo turbanu, albo jakiejś czapki z daszkiem, czegoś takiego, właśnie po to, żeby się nie przegrzewać. Ja mam wrażenie, że jeśli człowiek się poci, bo ma czapkę z daszkiem, to jest wrażenie, że się bardziej grzeje zamiast bardziej chłodzić. Tymczasem ja mam poczucie, że faktycznie ta warstwa, która chroni przed słońcem, to jest rzecz godna uwagi i na pewno pomaga trochę przetrwać te upały.
Słyszałam też o tym, że ludzie czasami moczą czapki i zakładają mokrą na głowę. Mi się to niekoniecznie sprawdza, bo mam wrażenie, że na, najpierw nakładasz, jest mokra i chłodna, ale po dwóch minutach już jest tak, jakby się z gorącą wodą chodziło na głowie i nie wiem, czy to ma, nie wiem, czy to ma jakiś sens. Trzymam tak te ręce dziwnie i teraz sobie myślę, że chyba to odzwierciedla moje myśli na temat mokrych czapek. <laughs> W tym roku sobie kupiłam kapelusz, który ubóstwiam, także jak na Instagramie widzicie mnie dziewięćdziesiąt procent czasu w kapeluszu, to właśnie dlatego, że ja naprawdę non-stop w nim chodzę. Non-stop. Odkrywam też całkiem nowe rzeczy związane z potliwością i z ocieraniem się skóry w tym roku. Po pierwsze dlatego, że przytyłam i mam miejsca, w których mi się ciało styka, wcześniej się nie stykało, albo gdzieś coś wystaje, a wcześniej tego nie było. Oraz druga rzecz, ja tak byłam przez wiele lat, byłam taka zadowolona, że ja się praktycznie nie pocę. Nie mam czegoś takiego, że gdzieś mam plamy potu i tak dalej, i tak dalej. Potem zaczęły mi się trochę problemy zdrowotne i zaczęłam się pocić i byłam zaskoczona, co w ogóle się dzieje. A teraz dopiero po długim czasie, po tych dwóch latach ostatnich doszłam do siebie i jestem o wiele zdrowsza niż byłam przez, no powiedzmy, piętnaście lat poprzednich i nagle się okazuje, że pocę się jak normalny człowiek i mam takie w ogóle, co tu się dzieje? Wszystko jest dziwne, wszystko jest inne, trzeba się wszystkiego na nowo nauczyć, także przerabiam sobie ten proces. Natomiast jeśli chodzi o właśnie takie rzeczy jak ocierające się uda, jak to, że się ramię tutaj ociera o pierś albo o bok ciała, jak to, że pod biustem zaczyna się człowiek pocić i tam też skóra ociera o skórę między właśnie piersią a brzuchem. To, że fałdki na brzuchu o siebie się ocierają na przykład, albo uda o siebie i tak dalej, to, to są takie rzeczy, które pierwszy raz w życiu zauważam i mam wrażenie, że też dość łatwo jest sobie z tym poradzić, jeżeli się chwilę nad tym poświęcić czasu, na przykład przed wyjściem z domu. Dezodorant to jest pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy. Ja używam właściwie takiego dezodorantu, jakiego używam normalnie, czyli jakiegoś tam w kulce albo w sztyfcie. Teraz mam z Your Kaya, on jest tam niby dedykowany też pod biust i pod pachę, ale szczerze mówiąc myślę, że jeżeli macie dezodorant, który Wam się sprawdza i jest taki, że Was nie uczula, to on będzie dobrą opcją, żeby zacząć. I właśnie można sobie pod biustem posmarować, tutaj nawet ramiona, jeżeli one ocierają właśnie obok ciała, między udami i zdecydowanie tam właśnie albo jest mniejsza potliwość, albo jest poślizg i to jest dobre rozwiązanie. Druga rzecz, jeżeli nie chcecie mieć właśnie otarć albo żeby Wam się uda nie sklejały, jak jest gorąco. Ja to mówię z doświadczenia, trochę prześmiewczo, ale trochę, bo to śmieszne, bo to prawda, w moim przypadku w sensie, to można jeszcze sobie sięgnąć po bazę silikonową, taką pod makijaż. Jest mnóstwo różnych kremów na otarcia i tak dalej. Najważniejsze jest to, żeby było dużo silikonu w tym produkcie. Jeżeli to się nakłada na twarz, no to to już tak wiecie, no trochę gorzej może zapychać, ale jeżeli się właśnie to stosuje, tak że smarujesz po to, żeby nie obcierało, zwłaszcza pod biustem, a później bierze się prysznic i zmywa to po prostu albo dobrym mydłem, albo jakimś dobrym żelem do mycia, to nie ma najmniejszego problemu, a jeśli chodzi o to ocieranie, to właśnie jeśli jest poślizg, to nie robią się otarcia, też nie robią się wypryski, więc to jest super sprawa i myślę, że bardzo fajne rozwiązanie. Ostatecznie można jeszcze sięgnąć po talk. Ja nie jestem wielką fanką tej opcji, bo jak się trochę spocę, to mam wrażenie, że mi się on po prostu roluje, ale jest to też jakieś rozwiązanie, można zobaczyć, może akurat dla Was to będzie coś super. I na sam koniec jeszcze jedna szybka opcja do biura i jest to ręcznik bawełniany albo lniany, albo po prostu jakiś kawałek materiału, taki jakaś szmata, Którą można położyć sobie na krzesło, jeżeli się pracuje siedząco gdzieś tam w biurze. Bo nawet jak się przyjdzie w normalnych ciuchach, to jak człowiek długo siedzi na takim krzesełku, to zwłaszcza jak ono jest ze skai albo ze skóry, no to wtedy zaczyna się tyłek przyklejać, a rozłożenie właśnie takiej tkaniny trochę pomaga, bo to jest tak jak rozkładamy na siłowni, tam gdzie będziemy się pocić, to wtedy się nie przyklejamy do tych wszystkich rzeczy i później też nie zostają mokre plamy, więc rozwiązaniem do biura też jest to jakimś fajnym, zwłaszcza że mówię, może to być po prostu jakaś tkanina, to nie musi być specjalny ręcznik kupiony czy tam coś. Czasem to wystarczy swoją jakąś starą koszulkę przerobić i jest to rozwiązanie całkiem skuteczne, korzystam sama w tym roku wielokrotnie. Dobra, to byłoby na tyle. Nie mam więcej patentów, jak macie jakieś, to piszcie koniecznie w komentarzu. Postaram się jeszcze dograć Wam jakieś zbliżenia, żeby był przyjemniejszy do oglądania ten odcinek. Ściskam Was gorąco. Życzę Wam wszystkim cudownego dnia. Jeżeli wolicie bez upałów, to niech u Was nie będzie gorąco. Jeśli wolicie z upałami, to niech u Was będzie pięknie i słonecznie. Cieszmy się wszyscy tym, co nam się uda znaleźć dobrego dla siebie. Dobra, do zobaczenia następnym razem. Na razie! Mam wrażenie, że zabrakło jakiegoś kawałka, ale już kończymy to, kończymy. Włosy moje dzisiaj mi się podobają w opór. To, to jest po prostu, to jest taki włos, jak ja lubię najbardziej. I jeśli jestem jakaś świecąca wyjątkowo, to dlatego, że testuję nowe kremy z filtrem dla Was do odcinka, a mam ich w opór i nakładam makijaż tylko po to, żeby sprawdzić, czy one się sprawują dobrze pod makijażem. Przypadek? No nie sądzę. Znowu pożegnanie siedem minut być może, ale już tu miga mi, że koniec baterii, także teraz to już naprawdę nara. <laughs>